Strach przed ciemnością. W pokoju małego Jasia dzień powoli dobiegał końca. Słońce, które przez całe popołudnie malowało na dywanie wesołe, świetliste prostokąty, teraz żegnało się, rzucając na ściany ostatnie, ciepłe, pomarańczowe blaski. W tym łagodnym świetle pokój Jasia wyglądał jak najbezpieczniejsze miejsce na świecie. Na półkach stały w równych rzędach jego ulubione książki o dinozaurach i statkach kosmicznych. W rogu piętrzyła się wieża z kolorowych klocków, a na krzesełku wisiało ubranie przygotowane na jutro. Na samym środku łóżka, oparty o poduszkę, siedział Leon. Leon był pluszowym lwem. Miał gęstą, trochę już potarganą od przytulania, brązową grzywę, mądre, szklane oczy i bardzo łagodny uśmiech wyszyty czarną nitką. Dla Jasia nie był zwykłą zabawką. Leon był jego najlepszym przyjacielem, powiernikiem największych sekretów i towarzyszem wszystkich przygód, które odbywały się na dywanie w jego pokoju. W dzień Leon był królem dżungli, odważnym kapitanem statku pirackiego albo mądrym strażnikiem zamku z klocków. Był nieustraszony, ale gdy nadchodził wieczór, a światło dnia znikało, nawet obecność Leona przestawała Jasiowi wystarczać. Każdego wieczoru wszystko odbywało się tak samo. Przychodziła mama, otulała Jasia kołdrą, całowała go w czoło i cichym, ciepłym głosem mówiła: dobranoc, mój skarbie. Zapalała małą lampkę nocną w kształcie gwiazdki, która rzucała na sufit delikatne, blade światełko. Ale potem mama wychodziła, a drzwi do pokoju Jasia zamykały się z cichym, ledwo słyszalnym kliknięciem. I właśnie w tym momencie wszystko się zmieniało. Właśnie w tym momencie zaczynał się strach. Ciemność, która wkradała się do pokoju, nie była dla Jasia zwykłą ciemnością. Nie była spokojna i cicha. Była żywa. Miała długie, szare palce, które powoli wypełzały z kątów i spod łóżka. W tej ciemności wszystkie znajome przedmioty zmieniały swoje kształty. Krzesło z ubraniem przestawało być krzesłem. Zmieniało się w wielkiego, przygarbionego potwora o wielu rękach, który czaił się w rogu i wpatrywał w Jasia. Zasłony w oknie falowały lekko, jakby oddychała za nimi jakaś wielka, niewidzialna istota. A najgorsza ze wszystkich była przestrzeń pod łóżkiem. To była czarna, ziejąca pustka, z której, jak Jasio był przekonany, wychodziły najstraszniejsze stwory o świecących oczach i ostrych pazurach. Jego serce zaczynało bić coraz szybciej, tak mocno, że czuł je w gardle. W brzuszku zaciskał się mały, lodowaty supełek strachu. Jasio naciągał kołdrę aż pod sam nos, zostawiając tylko małą szparkę do oddychania.
Wpatrywał się w mrok i nasłuchiwał. Każdy, najmniejszy odgłos w domu stawał się w jego głowie odgłosem potwora. Skrzypnięcie podłogi na korytarzu brzmiało jak ciężkie kroki wielkiego olbrzyma. Szum rur w ścianie przypominał warczenie jakiegoś głodnego zwierza, a ciche pukanie gałęzi o szybę brzmiało jak stukanie długim pazurem w jego okno. Jasio mocno przytulał do siebie Leona, ale nawet lew, tak odważny za dnia, w nocy zdawał się mały i bezbronny. Po policzku Jasia spłynęła jedna, gorąca łza, a potem druga. Nie mógł już wytrzymać. Mamo! Zawołał cichym, drżącym głosem. Mamo! Drzwi otworzyły się bezszelestnie, wpuszczając do pokoju smugę ciepłego, bezpiecznego światła z korytarza. W niej stała mama. Jej sylwetka była dla Jasia najpiękniejszym i najbezpieczniejszym widokiem na świecie. Podeszła do łóżka i usiadła na jego krawędzi. Co się dzieje, Jasiu? Zły sen? Zapytała cicho, gładząc go po włosach. Nie, mamo, ja się boję. One tu są, wyszeptał Jasio, wskazując drżącym palcem na ciemne kąty pokoju. Potwory. Mama nie zaśmiała się. Nie powiedziała: nie bądź niemądry. Spojrzała na Jasia z wielkim zrozumieniem i miłością. Rozumiem, że się boisz, powiedziała łagodnie. Ale wiesz co? Te potwory, które widzisz, mieszkają tylko w jednym, bardzo szczególnym miejscu. W twojej wyobraźni. Ale one wyglądają tak prawdziwie, zaprotestował Jasio. Zobacz, tam w rogu stoi jeden. Mama spojrzała w róg, a potem uśmiechnęła się. Chodź, sprawdzimy to razem, powiedziała i wzięła Jasia za rękę. Jego mała dłoń była zimna ze strachu, ale w ciepłej dłoni mamy poczuł się odrobinę pewniej. Podeszli do krzesła. Mama włączyła dużą lampę stojącą na biurku. Pokój zalało jasne, wesołe światło. I nagle potwór zniknął. W rogu stało najzwyklejsze w świecie krzesło, a na nim wisiały Jasia spodnie i sweterek. Widzisz? Zapytała mama. Ciemność to taki trochę żartowniś. Lubi zmieniać kształty rzeczy. Twoje ubranie na krześle w ciemności wyglądało jak potwór, ale gdy zapaliliśmy światło, czar prysł. To wciąż to samo, bezpieczne krzesło. Wrócili do łóżka. Mama przytuliła Jasia mocno. Wyobraźnia jest wspaniała, kontynuowała. W dzień pozwala ci budować fantastyczne zamki i latać w kosmos. Ale w nocy, kiedy jest cicho i ciemno, czasem płata nam figle, podsuwa nam straszne obrazki. Ale to ty jesteś szefem swojej wyobraźni, Jasiu. Możesz jej powiedzieć, żeby zamiast strasznych potworów pokazywała ci miłe rzeczy.
Ale jak? Zapytał Jasio. Potrzebujemy czegoś, co ci w tym pomoże. Potrzebujemy obrońcy, który będzie pilnował twoich snów i przypominał twojej wyobraźni, żeby była grzeczna. I myślę, że znam idealnego kandydata. Mama wzięła do ręki pluszowego Leona. Leon jest bardzo odważny, prawda? W dzień jest królem dżungli. Zrobimy z niego twojego magicznego strażnika nocy. Magicznego? Oczy Jasia zrobiły się większe. Tak. Zrobimy mu specjalny talizman mocy. Daj mi proszę swoją ulubioną czerwoną kredkę. Jasio podał mamie kredkę. Mama wzięła małą białą karteczkę i narysowała na niej piękne złote słońce z uśmiechniętą buzią. Potem wzięła tasiemkę, zrobiła w karteczce dziurkę i przewiązała ją wokół szyi Leona, tworząc mały medalion. To jest jego talizman, powiedziała uroczyście. Ale żeby zadziałał, musimy go naładować magiczną energią. Energią odwagi. Mama położyła Leona na kolanach Jasia. A teraz zamknij oczy i pomyśl o najmilszej, najodważniejszej rzeczy, jaką dziś zrobiłeś. Może jak wspiąłeś się wysoko na drabinkę na placu zabaw? Albo jak podzieliłeś się ciastkiem z kolegą? Jasio zamknął oczy i pomyślał o tym, jak pomógł małej dziewczynce, która przewróciła się na chodniku. Dobrze, szepnęła mama. A teraz przytul mocno Leona i przekaż mu całą tę odwagę i całe to dobro, które masz w serduszku. Powiedz mu po cichu: Leonie, strażniku nocy, proszę, pilnuj mnie przed złymi snami i strasznymi myślami. Jasio wtulił twarz w miękką grzywę lwa i wyszeptał magiczne słowa. Poczuł, jak jego własna odwaga przepływa do pluszowego przyjaciela. Kiedy otworzył oczy, wydawało mu się, że szklane oczy Leona błyszczą jakoś inaczej. Jakby naprawdę był gotowy do swojej ważnej misji. A teraz ostatnia, najważniejsza część ceremonii, powiedziała mama. Ja też przekażę mu trochę swojej mocy. Pocałuję go w czoło, tak jak całuję ciebie, i w ten sposób zostawię w nim kawałek mojej miłości, która będzie cię chronić przez całą noc. Mama pocałowała Leona w pluszowe czoło. Gotowe, oświadczyła. Teraz masz swojego osobistego, magicznego strażnika. Kiedy tylko poczujesz strach, przytul go mocno. Poczujesz w jego futerku odwagę i moją miłość. A on przypomni twojej wyobraźni, że ciemność nie jest straszna. Ciemność jest po to, by dać naszym oczom i naszemu ciału odpocząć. Jest jak wielka, miękka kołdra, która otula cały świat, żeby mógł spokojnie spać i nabrać sił na nowy dzień.
Mama zgasiła dużą lampę. Pokój znowu wypełnił półmrok, rozświetlony tylko małą gwiazdką. Ale tym razem było inaczej. Jasio mocno trzymał w objęciach Leona. Czuł na jego szyi mały, papierowy medalion. Dziękuję, mamo, szepnął. Śpij dobrze, mój odważny rycerzu. I pamiętaj, że ja jestem tuż za ścianą, odpowiedziała mama i wyszła, zostawiając drzwi lekko uchylone. Jasio leżał w ciszy. Supełek w jego brzuszku powoli się rozwiązywał. Spojrzał w róg pokoju. W słabym świetle lampki krzesło z ubraniami wciąż miało dziwny kształt, ale Jasio przytulił Leona i szepnął. To tylko krzesło, prawda, Leonie? I jego wyobraźnia posłuchała. Zobaczył swoje ubranie, czekające na poranek. Usłyszał ciche pukanie w szybę, ale zamiast myśleć o pazurach potwora, przypomniał sobie słowa mamy. To tylko gałąź jabłoni mówi mi dobranoc. I ten dźwięk nagle stał się przyjazny i uspokajający. Spojrzał na czarną przestrzeń pod łóżkiem. Wciąż była ciemna, ale już nie wydawała się groźna. Pomyślał, że pewnie śpią tam jego zapomniane klocki i zagubiona kiedyś kredka. Też odpoczywają. Ciemność wokół niego zaczęła zmieniać swoje oblicze. Z groźnej i pełnej potworów stawała się cicha, spokojna i aksamitna. Otulała go jak najdelikatniejszy kocyk. Jasio poczuł, jak jego powieki stają się coraz cięższe. Przytulił mocniej swojego strażnika nocy, czując pod palcami jego miękką grzywę i papierowy talizman. Czuł się bezpieczny, czuł się kochany, czuł się senny. I zanim się obejrzał, odpłynął do krainy snów. Snów, w których razem z odważnym lwem Leonem latali na statku kosmicznym wśród najpiękniejszych, lśniących gwiazd. Dziękujemy, że byliście z nami w tej bajkowej przygodzie. Jeśli podobała Ci się bajka, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał Bajkomania. Kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych bajeczek pełnych przygód. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Czeka na Ciebie nowa historia.